Piłkarze G K S-u Tychy wracają z urlopów. W jaki sposób pan te ostatnie tygodnie spędził? Był czas na odpoczynek, na złapanie kilku promieni słonecznych, na to, żeby trochę od tej piłki odpocząć, czy jednak menadżerowie telefony nie dawały spokoju w tym czasie?
Znaczy, współpracowaliśmy z Krzyśkiem Bizackim. On otrzymywał telefony, ja, ja byłem tydzień poza granicami Polski, ale prawdą jest, że otrzymywałem dużo telefonów, musiałem sprawdzać zawodników, żeby mieć czyste sumienie i nadal tak będzie. Myślę do pierwszego sparingu z Gieksą w przyszłym tygodniu, bo to jest najlepszy okres, żeby, żeby tych zawodników, powiedziałbym, których nie znamy do końca albo do których mamy jakieś wątpliwości, żeby, żeby sprawdzić. Ale nie, nie ulega wątpliwości, że my jesteśmy na takim etapie i mamy taki cel i myślę nie tylko my, ale większość zespołów, że musimy brać zawodników, powiedziałbym, uznanych na tyle, ile mamy możliwości finansowe, sprawdzonych, bo wiemy, że inne zespoły tak samo będą robić, a, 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 a trzeba zająć tak dobre miejsce, żeby, żeby realnie myśleć, a myślę, że jest taki cel po tym okresie już mojej pracy, żeby myśleć realnie o tym, o czym myślą od dłuższego czasu kibice, aczkolwiek nie jesteśmy już tak aż tak długo na tym szczeblu centralnym, żeby od razu być pewnym, że, że, że awansujemy, ale, ale, ale trzeba mieć jak najwięcej atutów po swojej stronie, żeby, żeby realnie i, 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 i rzetelnie myśleć o tym, żeby być konkurencyjnym dla wszystkich zespołów z pierwszej ligi.
O zawodnikach za chwilę porozmawiamy. Chciałbym zapytać o te najbliższe tygodnie, jak będą wyglądać. To na początku będą takie treningi wprowadzające, badania i po tych badaniach wyciągnięcie wnioski i dalszy kierunek tych przygotowań. Tak obrazując kibicom, jak te najbliższe tygodnie będą wyglądać.
Mhm, mhm. Znaczy tu jest standard, tu się nic nie zmienia. To jest tylko kwestia tego, czy ten okres przygotowawczy jest krótszy czy dłuższy. No w zimie jest zawsze dłuższy. My e, prowadzimy taką samą e, politykę, powiedziałbym, sportową i, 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 i przygotowania motorycznego, że zawodnicy dostają od dziesięciu do dwunastu dni wolnego i następnie mają rozpiski, także oni przychodzą tutaj, można powiedzieć, względnie przygotowani, ale my musimy mieć potwierdzenie jeszcze, jeżeli chodzi o liczby. Współpracujemy z doktorem Ochmanem. Ja już od ładnych kilku lat. Te badania są bardzo przejrzyste, bardzo konkretne, także to nam pozwoli podzielić zespoły na dwie albo trzy grupy i przygotować się dobrze pod względem motorycznym. Ten okres na pewno początkowy jest przede wszystkim ukształtowany na, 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 na moc i wytrzymałość. Szybciej wejdziemy w pracę bardziej, bardziej dynamiczną. Mamy bardzo dobrych sparring partnerów wymagających. Też nam to da jakiś większy obraz co do naszej dyspozycji, powiedziałbym, fizycznej, ale i też stricte piłkarskiej.
Na tych pierwszych treningach z reguły jest wielu zawodników, będą za chwilę sparingi, to będą takie sparingi też wprowadzające, czy dla kilku zawodników będą to sparingi tak naprawdę o wszystko, o to, czy pojadą z wami na obóz do Grodziska Wielkopolskiego?
Ta pierwsza grupa, tak jak można powiedzieć, ten pierwszy garnitur, na pewno w tym pierwszym sparingu z Gieksą nie będzie, nie będzie brany pod uwagę, bo przyjedzie, tak jak powiedziałem już wcześniej, kilku zawodników. Następnie uważam, że ta kadra będzie już ukształtowana do wyjazdu na obóz trzeciego lipca do, do Grodziska. Sparring partner wymagający. Uważam, że, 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 że dużo nam da odpowiedzi co do tych zawodników, mimo że to jest tylko jeden sparring o przydatności do pierwszego zespołu. My mamy czternastu piętnastu zawodników na dzień dzisiejszy, którzy są w dobrej dyspozycji, jestem przekonany, fizycznej. Te umiejętności piłkarskie nie są aż, nie ma takiej aż rozpiętości. Będziemy oczywiście mieli kilku naszych zawodników, którzy z miesiąca na miesiąc robią postępy i jeżeli zakontraktujemy jakiegoś zawodnika z zewnątrz, to albo będzie młody i, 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 i perspektywiczny i do, kolokwialnie mówiąc, do obróbki, albo już zawodnik E, trochę starszy, ale na zasadzie tylko tego, że, że, że możemy w każdej chwili liczyć na jego, na, na jego, powiedziałbym, postawę na boisku w dobrym, w dobrym stopniu.
Pytam o te sparingi ze względu na, na kontekst wracającego z wypożyczenia Dawida Rogalskiego, wyróżniającego się Wojciecha Szumilasa. Często pojawiają się głosy od kibiców, że powinni dostać swoją szansę. Będą mieli tą szansę w trakcie tych najbliższych dni, tygodni. Jak pan widzi ich przyszłość w G K S-ie Tychy?
Ja powiem szczerze, że najbardziej liczę na, na Szumiego, bo, bo, bo to jest taki chłopak, który już nie pierwszy raz przechodzi z nami okres przygotowawczy. Na pewno dostanie szansę. Ja rozumiem kibiców, ale proszę mi uwierzyć, że ja nie jestem sabotażystą, ani, ani mój sztab szkoleniowy. My ich obserwujemy. Oni aż takiej dużej różnicy nie robią w tych niższych klasach rozgrywkowych. Ten poziom poniżej Ligi Centralnej naprawdę nie jest na aż takim wysokim poziomie i, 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 i oni nie eksplodują, będąc wypożyczeni. Ci, co są znowu na miejscu, trenują z nami. Ja ich widzę na co dzień w treningu i, i, i ja muszę być wiarygodny. To nie może być tak, że zawodnik, bo jest młody i wychowany, to on z urzędu będzie grał. Nie ma problemu. Ja mogę grać z samymi wychowankami albo z zawodnikami siedemnasto-osiemnastoletnimi. Ja mogę grać z zawodnikiem też trzydziestoośmioletnim. Piłeczka jest po stronie jak i jednych, jak i drugich. Tu nie ma sentymentów. Tu musi być człowiek, piłkarz, który da nam dobrą jakość i który da satysfakcję kibicom, plus wynik, na który czekają wszyscy kibice.
Dziś na treningu zobaczymy kilku testowanych zawodników, w tym francuskiego młodego obrońcę. To zawodnik, którego pan miał okazję obserwować. Zna go pan?
Nie, ja dostałem sygnał, ale ja już tak ściągałem Klemensa do, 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 do Korony Kielce, Nabila Anonkura, który był w Koronie Kielce, który jest teraz w Arce Gdynia z, z poziomu czwartoligowego, bo tak to trzeba odnieść. Jest to chłopak, który jest urodzony z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i, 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 i wiem, że te szkolenie we Francji tych młodych zawodników jest na bardzo wysokim poziomie. Oni są bardzo ułożeni dobrze taktycznie. Za dużo przekazów nie miałem i po to jest właśnie ten okres, żeby zobaczyć, na co naprawdę i na jakim poziomie, powiedziałbym, sportowym jest ten zawodnik.
Dwa słowa o nowych zawodnikach. Kalaste bardziej na lewą obronę czy na lewo, na lewe skrzydło?
Absolutnie, tylko, tylko lewa, lewa obrona. Absolutnie. No nie, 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 nie ma szans. No. Nie ma szans grać na, na lewym skrzydle, bo my, bo my mamy lewoskrzydłowych i, i dla mnie to jest lewy obrońca obdarzony Dużą mocą, dużą wytrzymałością, strzelający bramki jak na obrońcę, ale też to, co powiedziałem wcześniej, ja muszę być wiarygodny. To nie jest tak, że Kalaste przychodzi. Jeżeli on nie będzie takiej dyspozycji, jaką ja oczekuję od niego, to, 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 to nie będzie, to nie będzie grał i to dotyczy wszystkich zawodników. Te dysproporcje mogą być jakieś delikatne, procentowo trudno mi to określić, ale jeżeli przykładowo będziemy mieli Kalastę i, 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 i Abrama czy, czy kogoś innego i, i oni będą, jeden albo drugi będzie w lepszej dyspozycji, co się też zdarzyło na początku, gdzie Abram nie grał, gdzie Maniol nie jest nominalnie lewym obrońcą, ale tak się dobrze prezentował pod względem fizycznym i piłkarskim w tych, tych sparingach zimowych, że, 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 że musi grać. No, taka jest rola trenera, że po to zawodnicy ciężko pracują, że mieli świadomość, że jeżeli dobrą postawą i dobrą pracą są w dobrej dyspozycji, to powinni grać.
Kalaste? Taka szóstka? Yy, Kristo.
Yy, Dario, Dario. Dario tak, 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 tak. No myśmy go ściągali, bo ja miałem drugiego, no nie będę mówił, yy, szóstkę, lewonożny, yy, może lepszy technicznie, ale nie miał takiej mocy jak, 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 jak Kristo. Yy, a nie tylko pierwsza liga, ale futbol idzie w tym, w tym, tym kierunku, że albo jesteś bardzo szybki, albo masz moc i, i, i siłę. Z założeniem, że, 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 że w pewnych momentach y, trzeba zrobić na boisku pierwszej ligi y, różnicę, może nie piłkarsko, ale, ale, ale fizycznie. Dobrze grający głową, też strzelający bramki. Uważam, że, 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 że przy dwóch, przy dwóch ewentualnie ofensywnych środkowych obok jeszcze jakiegoś zawodnika potrzebny nas, nam jest taki, powiedziałbym, regulator tej naszej, tej naszej strefy środkowej.
To jeszcze dopytam już nie o szczegóły takie taktyczne, ale czy ewentualnie jakieś zmiany w taktyce, w ustawieniu pan zakłada, czy to będzie raczej taka kosmetyka tylko?
Nie, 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 tu, tu nie będziemy nic, nic kombinować. Nie wiem, na pewno nie w tym zespole. A, mm, nie, myślę, że nam daje większą gwarancję, powiedziałbym, i, i też nas nie hamuje, jeżeli grę, chodzi o grę w ofensywie czwórka obrońców. Także e, myślę, że, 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 że ja nadal nie mogę przeżyć Odejścia Grzybka i trochę mnie to boli. Nie chcę się rozwijać, życzę mu zdrowia przede wszystkim, ale uważam, że, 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 że dużą rolę, oprócz tego nie zapominając, że obrońca ma bronić, a my rozpatrujemy obrońców, szczególnie skrajnych obrońców na zasadzie, że bardzo dobrze gra ofensywnie. No, akurat to mnie nie interesuje, są inni zawodnicy od gry ofensywnej, ale, ale, ale dwa, dwóch, dwóch bocznych obrońców grających ofensywnie i dobrze, dobrze broniących, jest to naprawdę duża siła, siła, siła ofensywna, także ja myślę, że w pewnych momentach zobaczymy, mówię, tak jak będzie się prezentował Kristo, jest jeszcze Kiki, jest Stebel, który był w bardzo dobrej dyspozycji, ale też ma większe parcie na grę, grę ofensywną. Sobie nie możemy pozwolić aż na taką partyzantkę, bo po prostu no, może być nieprzyjemnie na boisku dla nas. Ale myślę, że będą mecze, że będziemy grali jeden cztery, jeden cztery jeden, także, także to, to musimy, tu musimy poprzez te sparingi zawodników przygotować na, na, na te ustawienie, bo nie jest to system gry, albo na jeden cztery dwa trzy jeden. Myślę, że to będą dwa, dwa takie, dwa takie ustawienia. Yy, aczkolwiek jak nam się dupka paliła w pewnych meczach, to żeśmy grali trzema obrońcami w końcówce i na trzech napastników. Yy, Może, może, może tak będzie, ale, ale standardowo będziemy w tych dwóch pierwszych systemach operować.
To dwie ostatnie kwestie. Jest Chorwat Kristo, dołączył też Tomasz Chorwat, za co on będzie odpowiedzialny. No bo <laughs> wiemy, że futbol cały czas idzie do przodu, stąd też pomysł, żeby był analityk w tym sztabie szkoleniowym.
No Chorwat z Chorwatem się dogada. Znaczy analityk i człowiek, który też oprócz analizy też zna aspekty, powiedziałbym, fizjologii, przygotowania motorycznego. Waldek Tęsiorowski odszedł po prostu no, ze spraw stricte, stricte osobistych. Mam nadzieję, że, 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 że to mu się poukłada. A może być taka sytuacja, że w grudniu z powrotem dołączy, dołączy do nas.
To ostatnie pytanie, takie w sumie najważniejsze, na jakie pozycje jeszcze wzmocnienia, nie mówiąc o, o szczegółach, jakie pan osobiście życzyłby sobie pozycje do wzmocnienia przede wszystkim?
Prawa obrona.
Prawa obrona, lewa strona pomocy, zawodnik z lewą nogą i, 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 i wsparcie, powiedziałbym, bo wszyscy liczymy, ja liczę, że Piątkowski po tym okresie półrocznym pobytu z nami i teraz przygotowaniu będzie, będzie, będzie tym napastnikiem, który będzie, powiedziałbym, dużym, dużym, powiedziałbym, obciążeniem dla, dla linii defensywnej przeciwnika.